Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem musimy sobie powiedzieć wprost. Bliski Wschód Bliskim Wschodem, inne tereny świata innymi terenami świata, BRICSy BRICSami, inne rzeczy innymi rzeczami, zachody zachodami, południa południami, północe północami i tak dalej. Ale my nie możemy dać się odciągnąć od najważniejszych kwestii, które nas dotyczą. I tu wracamy do szaleństwa naszych zachodnioeuropejskich elit, zwłaszcza z tak zwanej Unii Europejskiej i wspierania naszych braci rolników. Niedługo chłopcy i dziewczyny, rolnicy, pójdą do swoich prac w pole. Jak już mówiłem nieraz i będę powtarzał, ci co mogą, a wielu z nas może, muszą ich zastąpić w protestach. I nie można odpuścić. Bo marksiści działają tak. Trzy kroki do przodu, potem dwa kroczki do tyłu i zawsze coś zostaje. Nie można im na to pozwolić, bo będzie nam się żyło coraz gorzej, coraz ciężej, coraz biedniej. Nie szedłem tam za jakimiś dziwnymi teoriami, że ktoś tam coś tam. Chodzi zwyczajnie o to, że europejski przemysł w tym układzie, jaki jest, państwo socjalne, zepsute zwłaszcza zachodnie społeczeństwa, zalane imigrantami, z powodu zmiany piramidy wartości, krótko mówiąc, jak mówię, hegemona kulturowego, tu zajeżdżam Gramscim, ale niestety tak to działa. Te społeczeństwa popadły w totalny konsumeryzm i nastawienie antyrodzinne, antytradycyjne. W związku z tym się rozpadają. Takie społeczeństwa nie mogą być wydajne. W związku z tym trzeba pójść po rozum do głowy i kontynuować protest z tymi razem, którzy żyją z pracy własnych rąk i pracują oczywiście dla siebie, ale także i dla nas wszystkich. I należy przeciwstawić się takim potworom jak owe agroholdingi z Ukrainy, będące własnością Niemiec, Holandii, biznesu także amerykańskiego, brytyjskiego, w tym przedstawicieli brytyjskiej rodziny królewskiej, ale nie tylko, plus około 20% mają kraje Zatoki, ale w tym przypadku one się starają karmić siebie, gdyż na swoich terenach nie są w stanie wiele wytworzyć. Powiem, jedzenie oczywiście. Powiem w ten sposób. Musimy mieć tą świadomość, że będziemy coraz bardziej mieli rzeczy w mediach i naokoło, które mają za cel jedynie nam przeszkadzać w skupieniu się na rzeczach istotnych. A rzeczami istotnymi, najbardziej istotnymi są te, które są najbliżej nas, czyli sprawy rolników, rzemieślników i nas wszystkich w związku z tym. Oczywiście brońmy gotówki, przede wszystkim z rzeczy takich już innych niż produkty rolne, to najważniejsza jest gotówka. Nie możemy jej odpuścić. Jestem przekonany, że będzie się wykorzystywać ten izraelsko-irański na razie teatrzyk, który może się wymknąć spod kontroli, nie musi, ale na razie jest to tylko na poziomie żałosnego teatru dla mas. Będzie ten teatrzyk wykorzystywany, żeby pchać dalej po większą centralizację eurokołchozu, czyli Unii Europejskiej, oraz pchać w stronę braku gotówki. Cały ten chiński mały przyjaciel, Świrus, był zrobiony po to, między innymi, żeby zlikwidować gotówkę. Pamiętamy pierwsze wiadomości z początku 2020, że ten mały chiński przyjaciel jakoś rzekomo bardzo lubił pieniądze. Jakoś siedział rzekomo tylko na gotówce. No, kto myśli, wie, o co chodzi. Tak samo teraz będzie nam się prało mózgi. Po oczywiście wielkich firmach farmaceutycznych, teraz zbrojeniówka chce mieć swój udział. My musimy najpierw zadbać o nasze poletka krajowe, potem poletko, najpierw regionalne krajowe, potem kontynentalne i jak się z nami do nas dołączą, a dołączą ludzie z innych krajów i kontynentów, damy sobie radę. Ale najpierw pracujemy nad tym, by nie dać się odciągnąć naszej uwagi, naszych wysiłków od tego, co najważniejsze, od tego, co wokół nas. Na razie na Bliskim Wschodzie mamy żałosny teatr między Izraelem a Iranem. Nieszczęśnicy na terenach autonomii palestyńskiej dalej są masakrowani. W poprzednich filmach mówiłem, jaki jest z tym problem, że nikt ich nie chce. W ogóle narody, co nie mają niepodległości, mają problem, ale oni jeszcze mają dodatkowy problem, gdyż nie posiadają nawet obywatelstw krajów, w którym mieszkają, a paszport autonomii palestyńskiej to nie paszport. Nawet nie można wyjechać za granicę. Kurdowie są w o tyle lepszej sytuacji, którym też współczujemy, bo są pod 5 zaborami. I to nawet krajów całkiem niesłabych, poza Irakiem, co jest rozleciały tak naprawdę. I oni tam starają się budować strzępki swojej państwowości, w tym także na północno-wschodnim krańcu Syrii, ale widzimy, że przeważnie formalnie dalej są pod 5 zaborami, ale przynajmniej mają obywatelstwa krajów, w których mieszkają i mogą funkcjonować jako obywatele tych krajów. Oczywiście nie są obywatelami swojego wymarzonego Kurdystanu, na który zasługują i który nie istnieje jeszcze, ale przynajmniej mogą normalnie w świecie funkcjonować. Z Palestyńczykami jest gorzej.
W związku z tym, jeśli nie chcemy podzielić losu tych narodów, jeśli inne narody nie chcą podzielić losu tych narodów w tej czy w innej postaci, ale ostateczny efekt będzie taki sam, dbajmy najpierw i najmocniej o swój ogródek i nie dajmy się odciągnąć od tego, co najważniejsze, tym, którzy chcą odwrócić naszą uwagę od sedna problemu. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.